Witam, witam mordeczki. Kolejny filmik na wtorek, seria dzienna piłka nożna. Zapraszam wszystkich do oglądanka. Wtorkowe bombeczki to Oxford Lincoln na dwójce za cztery pięćdziesiąt. Wtorkowe kursiki powyżej dwa zero, Kopenhaga Trabzonspor jeden dwa dwadzieścia i Preston Rotherham na jedynce za dwa zero. Remisiki to Zibo Cuju, Ice City trzy dziewięćdziesiąt pięć, Zeledon Punta Arenas trzy czterdzieści pięć i Minnesota dwa Tacoma cztery trzydzieści. Królewski kuponik na wtorek to Kopenhaga z podpóreczką, Watford z podpórką i overek półtorej w meczu Preston Rotherham do wyjęcia tysiąc sto osiemdziesiąt pięć z kuponiku królewskiego na wtorek. Liga Typera to mecz Rangersów z P S V Eindhoven. Odpowiedź warta pięć punktów do rankingu Ligi Typera, a typujemy do godziny dwudziestej pierwszej. Ja zapraszam serdecznie do grupek V I P-owskich, jest V I P Standard, V I P Premium, zainteresowanych dołączeniem. Zapraszam na sport predictions kropka p l małpa gmail kropka com. Również opcja wspierania kanału, będzie dodatkowy filmik na Puchary Europejskie dla wspierających. Oczywiście przed weekendem będzie dodatkowy filmik z kuponami upgrade'owanymi do top lig europejskich, a w dniu jutrzejszym z rana pojawi się filmik na Puchary Europejskie. Ja jeszcze muszę go przygotować, bo troszeczkę stoję z robotą. No i oczywiście filmik ze statystyką również zostanie puszczony w eter prawdopodobnie w dniu jutrzejszym. A ja już dziękuję Wam za uwagę, zasubskrybujcie kanał, zostawcie łapeczkę w górę i do usłyszonka w kolejnych filmikach.